To nie jest tak, że szybkościowiec jest zawsze koniecznie musi być szybszy na krótszych dystansach. Szybkościowiec to jest osoba, która lepiej będzie reagowała na krótsze, szybsze odcinki, załóżmy w większych ilościach, a gorzej będzie reagowała na bieg ciągły. Czyli mogę sobie wyobrazić taką sytuację, że będziemy mieli szybkościowca i wytrzymałościowca. Obaj pobiegną dokładnie taki sam, na, taki sam wynik na pięć kilometrów, dziesięć kilometrów, trzy kilometry i maraton, z tym, że te treningi będą zupełnie inne. Czyli szybkościowiec do biegu na dziesięć kilometrów przygotuje się biegając dwadzieścia razy pięćset metrów na trzydziestu sekundach przerwy, a wytrzymałościowiec zrobi osiem kilometrów bardzo mocnego biegu ciągłego. I, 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 i tak bym podzielił na szybkościowca, wytrzymałościowca, bo często ktoś mówi, ja to jestem szybkościowiec, to biegam szybko trójkę. Ja mówię, słuchaj, no ale biegasz tą trójkę szybko, biegając sto dwadzieścia kilometrów tygodniowo, biegając długie biegi ciągłe, to nie jesteś szybkościowcem. Znaczy nie wiemy, czy ty jesteś szybkościowcem. Czyli chciałbym to zaznaczyć, bo często używamy tych pojęć, nie mając pojęcia, nie ma, nie mając pojęcia, mm, o czym mówimy.